Dobra, dziewczyny, rozpoczynamy wyzwanie. Ja nacisnę pierwsza. Kocham niebieski, oby ta miłość mnie nie zawiodła. Ciekawe, co mi się trafi.
Okay.
Miranda, bez urazy, ale niebieski cię zawiódł. Coś z tego wiaderka może było kiedyś pyszne, ale teraz... Chociaż może ci się poszczęści i coś jednak wygrzebiesz. Co to ma być? Tak nawiasem mówiąc, nie rzuca się śmieci tam, gdzie ktoś siedzi. To podłe. Fu, jak śmierdzi. Nie wolno tak robić.
P.U.
Zgodnie z naszymi zasadami można, ale cuchniesz, idę do Emmy. Nie będę wymyślać, wybieram najbardziej intensywny kolor, czerwony. Emmo, intuicja cię nie zawiodła. Kryje się tu coś bardzo fajnego. Co prawda nie smakołyk, nie zabawka, coś jeszcze lepszego. Wow, to pieniądze. Będę bogata. Tak, Emmo, gratulacje, trafiłaś w dziesiątkę w pierwszej rundzie. Ojej, jestem nawet super bogata. Nikt mnie nie przebije. Emma, tak bardzo się cieszę. Milcz, daj mi się nacieszyć wygraną. Mam teraz kasy jak lodu, ale mi się poszczęściło. Ile pieniędzy! Rewelacja! Co to za smród? Miranda, ty nadal grzebiesz w tych śmieciach. A co mam robić? Tak w ogóle to udało mi się znaleźć czapeczkę i trochę tiktaków. Mam też przepychacz, który bardzo przypomina mikrofon. La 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 la. Widzę, że dobrze się bawisz, ale jestem zmuszony użyć dezodorantu. Ten okropny zapach bardzo szybko się rozprzestrzenia. Ej, spadaj stąd! To moje pudełko. Dziewczyny, pora na drugą rundę. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Mirando, masz rację. W końcu i do ciebie szczęście się uśmiechnęło. Pyszna impreza.
Could you please?
Bułeczki? I co mam z nimi zrobić? Suche nie są zbyt dobre. A kto powiedział, że będą suche? Wjeżdżają kiełbaski. Zestaw na hot doga gotowy. No takie coś to ja rozumiem. Czuję, że czeka mnie zacny obiad. Ale dużo kiełbasek. Ekstra. No to zaczynam. To jeszcze nie wszystko. Hot dog bez sosu nie istnieje. Mam dla ciebie ketchup i musztardę. Ej, hola hola! Dlaczego wylewasz to na mnie? No dobra, wytrę się bułką. Cały sos trafi do hot dogów. Wielkie dzięki. Dawno nie byłam tak szczęśliwa. Pyszności. Miranda, bardzo się cieszę. Teraz kolej Emmy.
Hello!
Tym razem nacisnę żółty przycisk. Przypomina mi słońce. To była zła decyzja. Wkopałaś się w stertę śmierdzącej ryby.
P-U.
Jedna rybka? Nie wierzę. Na pewno pojawi się ich więcej.
Uh-oh!
Dobrze, że mam tu parasolkę. Może Emma nie będzie śmierdzieć, ale jej pudło to prawdziwa śmierdząca katastrofa. No i co dalej? Mam tak siedzieć i gnić razem z tymi rybami? Nie, no mam dla ciebie niespodziankę. Nowego przyjaciela. Nazywa się Puszek. Mam nadzieję, że się dogadacie.
Come on! What?
Ojej! On chce mnie zjeść! Spadaj stąd! Szczerze mówiąc, jest troszkę narwany, ale na pewno się polubicie.
Okay.
No, jak się masz, Mirando? Świetnie, panie prowadzący. Zostawiłam dla pana hot doga. Wielkie dzięki. Bardzo dobry.
Thank you.
Wiem, po co ten kot. Zje wszystkie ryby. On zjada ryby, a ja hot doga. Palce lizać. No, która tym razem jako pierwsza wciśnie przycisk? Ja już wybrałam swój kolor. Mam nadzieję, że niebieski mnie nie zawiedzie.
Come on!
Pod tym przyciskiem kryje się coś bardzo smacznego i wykwintnego. Makaron z serem. Czuję w powietrzu zapach Włoch.
What?
Ale makaron bez dodatków jest bez smaku.
Awesome!
Przecież mówiłem, że jest z serem. No teraz to już inna bajka. Obiad jak z prawdziwej restauracji. Jakie pyszne. Myślałaś, że to wszystko? Jesteś w błędzie. Jest jeszcze sos. Mogliśmy się bez niego obejść. Mam całą głowę w keczupie. Wybacz mi, droga Emmo. Nie wiem, co mnie napadło. Mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zła. Ale zupełnie zapomniałem o bazylii. To twój największy błąd. No dobra. Mirando, idę do ciebie. Teraz ty naciśniesz przycisk. Oby też mi się trafiło coś do jedzenia. Umieram z głodu. No i rzeczywiście trafił ci się smakołyk. Włoska pizza. Lepiej być nie mogło. Ojej, uwielbiam pizzę, ale po co nią tak rzucać? Mam w niej całą twarz.
Sorry.
To było niechcący. Widocznie kiepski ze mnie kucharz. Ale za to niezły prowadzący najśmieszniejszego challenge'u w historii. Dziewczyny, macie jeszcze jedną szansę na super wygraną. I zamierzam ją wykorzystać. Nie zawiedź mnie, czerwony guziku.
What?
A jednak klops. Dawno nie robiłem prania. Myślę, że przyszła pora. Co to ma znaczyć? Jakieś brudne koszulki i skarpetki? Okropność! Tylko nie zapomnij o proszku i wodzie, bo nic z tego nie wyjdzie. Ale ja o tym pamiętam. Ej, co ty wyprawiasz? Chyba nie zamierzasz robić tutaj prania. A jak myślisz? Po co tu przyszedłem? Nie mam czasu na robienie prania w domu. Zatkaj uszy, bo może być nieprzyjemnie. Dodamy wody. Co to ma być? No to zaczynamy. Idealnie, zabawnie i pożytecznie.
Mirando, twoja kolej. No dobra. Masz farta, czeka na ciebie ogromny, pyszny i bardzo apetyczny tort. Wyobraź sobie, że masz urodziny. Tylko nie przegap swojej szansy. Łap go! Po raz drugi rzucasz we mnie jedzeniem. Jak ci nie wstyd? Zaraz ci coś pokażę. Trzymaj, sztuczne ognie wprowadzą cię w jeszcze lepszy nastrój. A na koniec mały pokaz fajerwerków. Mirando, jesteś gotowa? Koszmarna impreza. Daj spokój, wyluzuj się. Na pewno nie gorsza niż moja. Zabieraj swoje skarpetki, majtki i koszulki. Teraz są czyste. Ja też. Ale fajne. Zostaw to, jeszcze zepsujesz. Chcę, żebyście zrobiły mi pączki. Mówisz, masz. Jestem gotowa. Moja słodziutka. Myślę, że z tą maszyną do robienia pączków to będzie szybkie i łatwe. Trzeba tylko wlać do niej ciasto. Nawet ja dam radę. Tylko moje pączki będą kolorowe, tak jest o wiele ciekawiej. Wnusiu, jaka z ciebie pomysłowa dziewczyna. Nie mogę tego słuchać. Prawdziwe pączki są czarne. A czerń najlepiej komponuje się z czerwienią. Więc moje pączki będą miały czerwoną polewę. A z wierzchu dodam odrobinę bieli. W ten sposób będą jeszcze ładniejsze. Rączka, musisz mi pomóc. Przynieś mi natychmiast miseczkę. Dobra. Naleję do niej syropu truskawkowego. Potem nabiorę go strzykawką. Po co? Zaraz się dowiecie. Babciu, patrz! To krew! To straszne! Babciu, wszystko w porządku? To po prostu syrop. Po co tak straszyć babunię? Robię to dla twojej wnuczki. Chcę, żeby dostała nie tylko pyszne, ale i piękne pączki. Gdyby mi je przynieśli, to na pewno bym zemdlała. Pokażę wam, jak powinien wyglądać normalny pączek. Przede wszystkim nie ma potrzeby, żeby były czarne. A dla urody wystarczy odrobina cukru pudru. Spójrzcie tylko, jakie są piękne. Piękne to są moje pączki. Jedno spojrzenie wystarczy, żeby poprawić sobie humor.
A żeby było jeszcze fajniej, dodam troszkę kolorowej posypki. Tylko jak otworzyć tę puszkę? Kurczę! Moja kochaniutka, to było naprawdę zabawne. Najważniejsze, że trochę trafiło na pączki. Margo, czas wybrać zwycięzcę. Ojej! Wednesday zrobiła pączki w swoim stylu. Wyglądają dość przerażająco, ale są całkiem smaczne. Ciekawe, co to jest? Ojej, syrop! To świetny pomysł. Babciu, teraz będę próbować twoich pączków. Nie będę kłamać, są takie sobie. Za proste. A te pączki wyglądają o wiele ciekawiej. Mam nadzieję, że też dobrze smakują. To są najpyszniejsze pączki, jakie kiedykolwiek jadłam. Gratuluję, Siorka, wygrałaś. Dziękuję, Margo. Wednesday, przestań mnie straszyć. W tej rundzie musicie zrobić dla mnie koktajl. Pyszny i piękny. Robi się. Nie ma problemu. No dobra. Żeby mieć wygraną w kieszeni, zrobię koktajl z tego, co Margo lubi najbardziej. Zacznę od kwaśnych cukierków Toxic Waste. Muszę zrobić tak, żeby cukierki zamieniły się w rzadką masę. Dlatego muszę je roztopić. Gotowe. Otwieraj się. Sprawdźmy. Tak, udało się. Teraz czas na Skittlesy. Nie ma wątpliwości, wszyscy kochają te cukierki. Ale najpierw muszę je rozdzielić według kolorów, żeby potem ładnie wyglądały w naszych kolorowych i smacznych kubeczkach. A teraz Sprite. No jak mam go otworzyć?
Bingo!
Wiem, użyję spinki do włosów. Aj! Jak mokro i słodko. Biedactwo. Wszystko gra. Wzięłam tylko prysznic ze Sprite'a. Teraz wleję go do kubeczków. A z wierzchu dodam bitej śmietany. I ozdobię cukierkami. Tada! Moje arcydzieło gotowe. Brawo! Tylko twój koktajl wcale nie jest zdrowy. A Margo potrzebuje witamin, więc napój powinien być jak najzdrowszy. Witamin najwięcej jest w warzywach, dlatego przygotuję warzywny koktajl. Wrzucę warzywa do blendera i porządnie zmiksuję. Co za zapach! Jestem pewna, że Margo będzie zachwycona. Mam wątpliwości. Mój koktajl zacznę od syropu truskawkowego. Obleję nim szklankę dla dekoracji. Następny będzie Sprite, do którego dodam odrobinę zielonego syropu.
Rączko, znowu potrzebuję twojej pomocy. Musisz zdobyć dla mnie bitą śmietanę. Pozbędę się tego czegoś, przysięgam. To jest przerażające. Ukradła mi bitą śmietanę. Obserwuję cię. Dziękuję. Dobra robota.
Thank you.
Nie przejmuj się, one żartują. Dodam do koktajlu śmietankę i ozdobię żelkowym okiem. Wygląda odjazdowo. Margo, czas spróbować. Wednesday jak zawsze najbardziej oryginalne podanie. Zrobiłaś bardzo smaczny koktajl. Żelek jest wisienką na torcie, a raczej okiem.
Oh.
Babciu, znowu zrobiłaś mi mieszankę wszystkich warzyw. Wiesz, że ich nie cierpię. Fu, ochyda. O, siostrzyczka znowu wymyśliła coś fajnego. Spróbuję, jak to smakuje. Ale czad! Rebeka, znowu wygrałaś. Hurra! Znowu wygrałam! Tym razem zaskoczcie mnie jakimś pysznym makaronem.
Okay.
Mam kilka pomysłów. Babciu, nie śpi! Czas na gotowanie! Makaron? Pewnie. Nie ma nic prostszego niż spaghetti dla mojej wnuczki. Wiecie, jak sprawdzić, czy woda w garnku jest gorąca? Pomoże mi w tym rączka. Przestań się sprzeciwiać, przecież niczego nie czujesz. No dobra, można wrzucać spaghetti. A ja chcę sama przygotować makaron. Mam tu mąkę. A psik! Tak, teraz każdy ma tu mąkę. Nie gniewa się, babciu, przecież to było niechcący. Dobra, trzeba wyrobić ciasto. Do mąki dodam jajko.
Oh my.
Wymieszam. Chyba gotowe. Najpierw ulepię z ciasta takie kuleczki. A potem dodam do nich barwnika, żeby spaghetti było kolorowe. Teraz trzeba rozwałkować ciasto w specjalnej maszynce. Potem zrobić tasiemki. Super! Kolorowy makaron prawie gotowy. A ja uważam, że wszystko trzeba gotować z miłością. Ojej, okulary zaparowały, nic nie widzę. Czy nie za dużo keczupu? Nie, babciu, nawet go nie otworzyłaś. Ojej, ale ze mnie... O Boziu! Co za tragedia, Wednesday, patrz! Taki widok zwykle ciebie cieszy. Dziękuję za chusteczkę. Mogę wreszcie zabrać się za makaron. Niewiele zostało mi do zrobienia, dodam jeszcze keczupu. Brawo, babciu. Wygląda pysznie. Pysznie, ale jakie nudne. Wiecie, co zrobić, żeby spaghetti było ciekawsze? Trzeba pofarbować je na czarno. Rączka, daj mi barwnik.
Babcia podsunęła mi ciekawy pomysł. Dlaczego by nie dodać tutaj troszkę grozy? Ketchup, a na tym oko. Jak wam się podoba? To upiorne, nie zjadłabym tego. A ja jestem dumna z mojego tęczowego makaronu. Mam nadzieję, że Margo go doceni. Wednesday, znowu mnie straszysz? Podanie bardzo ciekawe, ale makaron do niczego. Babciu, zrobiłaś klasyczne spaghetti z ketchupem. Całkiem niezłe. Moja kochaniutka.
Oh my.
Ojej, ciekawe co wymyśliła Rebeka. Mam nadzieję, że to jest nie tylko ładne, ale i smaczne. Pyszności! Starałam się jak mogłam. Rebeko, znowu wygrywasz. Hurra, to mój szczęśliwy dzień. Wednesday, prawie zapomniałam. Kupiłam ci spineczkę. Będzie na tobie świetnie wyglądać. Wielkie dzięki, nie noszę czegoś takiego.
Oh.
Zróbcie mi tym razem sałatkę. Już się robi. Nikt nie robi lepszych sałatek niż ja. Spróbuję. Potrzebujemy dużo sałaty, kurczaka i oczywiście grzanek. Oj, to nie na moje zęby. Zetrę też trochę sera. Wiem, że Margo go uwielbia. A ja zamierzam zrobić wiosenny prezent dla Margo. Nie będzie to zwykła sałatka, jadalne kwiaty na długich łodygach. Wednesday, zobacz, jak pięknie to wygląda. Porażka. To ja mam naprawdę fajny pomysł. Zrobię sałatkę w papryce. Pokruszę do środka wszystkie składniki. Z ogórka zrobię język. A oczy będą z oliwek. Zobaczcie, jaka słodka ropuszka. Co tym razem na mnie czeka? O, Rebeko, wymyśliłaś coś naprawdę fajnego. Ale bez smaku. Ojej, babcia wie, jak zrobić przepyszną sałatkę. Pycha. Prawdziwa uczta. Wednesday, czy to oliwki? Nie cierpię ich. Fu! Babciu, gratuluję zwycięstwa. No nareszcie, tak długo na to czekałam.
Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Pyszności. Jak tu dużo sera. Uwielbiam ser.
Cool!
Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć.
Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać. I tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki.
Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry. To dla was. Jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.